Witam na kanale Poddasze i Szpachlowanie. Kolejne poddasze do szpachlowania. Tutaj akurat klient jakby całą górę skosy i sufity robił sam. Mi zostało dostawienie ścianek. No i poszpachlowanie wszystkiego. O, teraz będzie lepiej. I poszpachlowanie tego wszystkiego na gotowo. Także tak to się prezentuje. Tutaj widzicie, były dwa kosze. Tu jest zastosowany narożnik aluminiowy rozgięty. Z tego powodu, że ta linia jakby nie szła tak jak należy. Trzeba było trochę naciągnąć i poszedł narożnik. Tu już mamy wklejone flexy. Tak samo u góry. I teraz będzie pryskane po całości. Tutaj tak samo rozgięty narożnik, a tutaj już taśmy. I od razu pokażę, jak ja szpachluję taśmy. Czyli dojeżdżam pod krawędź, ale samo zagięcie jest czyste. Potem przy finiszowym szpachlowaniu tak samo dojeżdżam, ale czyszczę ten rancik, tak aby tam nie było masy. Jak nie będzie masy, nie będzie pękać, bo nie będzie miało co tam pęknąć. A jak nawalicie w takie narożniki, na przykład jest papier, jak zawalicie go masą na grubo, to po prostu ten gips będzie tam sobie będzie się rysować. Tu kolejne pomieszczenie. Taśmy w oknach, obróbka belki ślizgowo. Ona i tak później prawdopodobnie będzie zabudowana, zamknięta, ale żeby jakoś to wyglądało, to jest zrobione połączenie ślizgowe. No, ogólnie dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak trzyma papier na masach, a jak trzyma tuff tape. Tutaj mamy Semina C E siedemdziesiąt osiem Perfect Lighta. No po prostu trzyma, tak jak należy. Tu mamy nowy produkt C E osiemdziesiąt sześć.
Tak samo wszystko się rozwarstwia. A tu mamy już tuff tape'a, próbki. Tu jest tak, tu jest na Cekola C czterdzieści M. Tu już jak widać odrywałem sobie lekko. Minęły jakieś trzy dni od wklejenia, więc już na pewno powinno być wszystko sucho. I zobaczcie. Bez użycia dużej siły, a to po prostu odchodzi. Masy nie chcą wiązać się z tuff tape'em. Jakoś to trzyma, ale według mnie to nie jest to, co powinno być. Tu mamy yy, Semina tego osiemdziesiąt sześć gotowca. I praktycznie ta sama sytuacja. Tu trzyma jakby trochę słabiej. Tu mamy znowu Perfect Lighta. Trzyma porównywalnie do tego, ciut słabiej od Cekola. I tu mamy Semina Perfect Jointa i tu jest papier wklejony. Wszystko się rozwarstwia. Także ja z tymi tuff tape'ami to tak już powoli odchodzę. Tam gdzie trzeba już w ostateczności, ale wolę papier. Na przykład tuff tape'a mam tutaj wklejonego, ponieważ tu jest ściana masywna, tu były takie wżery brzydkie, trzeba było to pierw uzupełniać. I dlatego obrys ściany szczytowej i drugiej jest zrobiony na tuff tape'ie, a cała reszta wszędzie jest papier. Na uniflocie tak samo słabo trzyma, albo jeszcze gorzej. Już widziałem jedno poddasze, gdzie spoiny były po prostu jechane, czy tam sufity na tuff tape'ach i to wszystko się po czasie odparza, puchnie. Pęknięć nie ma, ale to nie trzyma. Po czasie zaświeci gdzieś tam słoneczko, coś przyświeci i widać takie robią się purchle. Jak się dotyka, wszystko jest odparzone. Także tuff tape na spoiny to jest według mnie totalna głupota. W narożniki jeszcze, ale na pewno nie do spoin. To jest bez sensu. W zupełności wystarczy papier albo fizelina. A niektórzy robią siatką i twierdzą, że też im trzyma. Przy dobrej masie pewnie nawet i siatka da radę.
Także nie ma co iść w koszty. Dla porównania trzydzieści metrów tuff tape'a kosztuje jakieś osiemdziesiąt złotych. Teraz przykładowo, jak tu poszło ze trzysta metrów taśmy, to potrzeba dziesięć rolek, mamy osiem stówek, a trzysta metrów papieru kosztuje jakieś pięćdziesiąt złotych, może sześćdziesiąt. Tu macie przebitkę ponad dziesięciokrotną. Także se policzcie, czy jest sens ładować taki towar tam, gdzie nie potrzeba. Także tyle w tym filmie. Na razie i do następnego.